Witajcie w telewizji Mikrogeneracja. Dzisiaj powtórka pierwszego odcinka telewizji Mikrogeneracja, który już niemal trzy lata temu nastąpił. Tutaj mamy mikroinwerter, który sobie kupiłem jako pamiątkę z Intersolar, sto trzydzieści euro. Moc pięćset watów, więc zamierzam dwa takie moduły do niego połączyć. Każdy z tych modułów monokrystalicznych ma dwieście osiemdziesiąt pięć watów mocy szczytowej, czyli takiej mocy, która rzadko kiedy jest osiągana, bo rzadko kiedy panel ma dwadzieścia pięć stopni Celsjusza przy nasłonecznieniu tysiąc watów na metr kwadrat. Więc jedziemy z koksem. Chcę wam pokazać, jakie to jest łatwe. Tu podłączamy panele. Tu jeden panel, tu drugi panel. To wtykamy do gniazdka i działa. Technologia idzie do przodu. Tu jest panel o mocy, yy, o mocy dwieście pięćdziesiąt watów. A tu jest dokładnie taki sam rozmiar o mocy pięćset watów. No i chyba łatwiej się modułu nie da zaczepić. Proszę, znane wam trytytki. I tam jakieś dwa haczyki u góry i już wisi. Tam jest zachód, ale na południe mam już dach pełny, więc po prostu kładziemy na zachód. E, więc zmieniłem zakres mojego amperomierza na pięć amper, czyli jesteśmy w tej dolnej skali. No i dosyć brutalnie to podłączam do sieci. Przypominam, że jestem zarejestrowanym elektrykiem i robię wszystko zgodnie z europejskimi standardami. E, po prostu wciskam druty do gniazdka, bo tak jak większość instalacji w tym domu, który wynajmuję, jest tymczasowa. I przyciskamy drugą wtyczką. Troszeczkę trzeba wyciągnąć. Proszę bardzo. To w tej chwili jest nasz prąd wyjściowy, czyli prąd zmienny przy napięciu dwieście dwadzieścia woltów. No i na moje oko jest coś około zero przecinek sześć ampera. Wygląda to tak mniej więcej z tej strony. Całkiem fajnie i przy okazji mamy daszek na rowery. Panele są nisko, można dotrzeć na przykład do kupy, którą można wytrzeć. No i wyszło słoneczko w końcu i mamy blisko trzy ampery, co daje prawie sześćset watów.
No więc, żeby uczynić ten odcinek ciekawszym, mamy tutaj ręcznie zbudowany w domu router energii, który ma przekierowywać nadmiar energii, ta, która wycieka z domu, do grzałki ciepłej wody. Jak wychodzi słońce, to proszę bardzo, trzysta watów już w tej chwili wycieka do sieci. Jakbym nie miał baterii, to by półtora kilowata wylecia, wyciekało do sieci, no bo dzieciarni nie ma w domu, kobieta wyjechała na zakupy i nie ma komu używać energii. Więc jak mi się bateria napełni, to będzie się jeszcze grzała woda do tego, zanim oddam to za friko. Przypominam, jesteśmy w Irlandii. Polecam stronę Open Energy Monitor, jeśli ktoś ma zdolności takie, żeby to poskładać i wrzucić kod, który też jest dostępny na stronie, w ten chip Arduino. To może sobie zrobić sam. Koszt części to nie wiem, może sto pięćdziesiąt euro, bo pudełko jest lansiarskie, ale można taniej, jak ktoś sobie z kartonu pudełko zrobi. No i zaraz go założymy. Takiego klipsa się zakłada na, na główne zasilanie. To jest nic innego jak przekładnik prądowy, który jest otwierany i on ma wyczuwać. Każdy kabel ma wokół siebie pole elektromagnetyczne i to pole elektromagnetyczne tutaj się łapie, indukuje się tu jakieś napiątko i tak dalej. Nie pamiętam, ale tu jest chyba jeszcze taki przycisk boost, czyli jak chcemy sobie podgrzać wodę, nawet jak nie ma nadmiaru energii, to możemy kliknąć. No i to jest, działa na takim triaku. Tu jest taki triak. Więc jak z domu wycieka nam trzysta watów, to trzysta watów leci na grzałkę. Jak wycieka kilowat, to kilowat leci na grzałkę. No i ten triak to jest taki kluczyk, co się otwiera, zamyka bardzo szybko, więc się trochę potrafi grzać. Dlatego z boku jest radiatorek. Nie ma tutaj filtrów harmonicznych, no ale zobaczymy, jakie to tam harmoniczne wpuszcza. Żeby było jasne, to na dachu mam jeszcze cztery panele, więc tam jest kilowat i osobny falownik na strychu. A tam na ścianie są te trzy panele, te dwa, co dołożyłem. A to jest tak zwany slackline. Uaa! Przy okazji mamy tu taki ciekawy model, przyszedł pocztą. Zapomniałem, jak się nazywa, ale z Chin chyba kilkanaście euro.
Ile?
I tak się kręci. O, wpadł w wibrację. Spadł. No model jak model. No to są magnesy, permanenty, magnesy. Wirnik na nich wisi, ale ten magnes na dole wprawia to wszystko w ruch, bo tu płynie prądzik sobie z tych paneli.
Zostaw ten tablet.
Ostatnio trochę nie wyrabiam z nagrywaniem, ale tu na zakończenie jest nasz zainstalowany router energii, inaczej power diverter. I tutaj pokazuje nam dzisiejszą ilość energii wpompowaną do grzałki ciepłej wody. zero przecinek dwa dziewięć siedem kilowatogodziny. No i tak to mniej więcej frunie, nie? Przybył w samą porę, bo tak jak widzicie, nie ma już mojego Victrona. Pomogłem Noelowi, który palił dużo paliwa, żeby oglądać telewizję. Więc ten router energii działa w taki sposób, że co jakiś czas włącza i wyłącza grzałkę, tak żeby troszeczkę oszukać licznik, nie? Ta tarcza, wiadomo, to kręci się trochę do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i tak furka. I mój licznik energii tutaj pokazuje czterysta watów minus dwieście, siedemset watów trzysta sześćdziesiąt, minus sto czterdzieści, minus czterysta. Więc spójrzmy na licznik. O, tam przed chwilą było widzie-, wi-, widoczne obcięcie, obcięta sinusoida, nie? To jest napięcie, to jest prąd. Także no taki troszeczkę harmonicznych będzie, nie? Nie wiem, gdzie one tu są, nie chce mi się szukać, ale idę zobaczyć, jak się zachowuje licznik. Udało się w idealnym momencie złapać licznik. Zobaczcie na tą tarczę. A teraz włączę czajnik. Wyłącz czajnik i toster dla mnie. Proszę bardzo. Dobra. Więc tak się zachowuje mój licznik, nie? Jak widzicie, w ten sposób działa ten power diverter. Włącza, wyłącza, włącza, wyłącza, włącza, wyłącza. Bardzo szybko to się dzieje oczywiście. Tą naszą grzałkę i w rezultacie licznik stoi, nie? No więc żeby była jasna sprawa, licznik zachowuje się w ten sposób.
W jaki się zachowuje właśnie w tej chwili. Jak mocniej świeci, to częściej włącza i wyłącza, tak jak było widać przed chwilą. A właśnie zaszło słońce i mamy tylko grzałka on, off, on, off, on, off, on, off, on, off. Dobra, zobaczcie, co się dzieje. Teraz działa nasz power diverter. A jeśli go wyłączę, skieruj na mnie kamerę. Tutaj jest nasz power diverter. Dobra, z powrotem na licznik. Uwaga, wyłączam go. Co się dzieje? Do tyłu poszła. Nie? Zgadza się, Arek, czy nie?
Tak.
No, no to dobrze. No i za chwilkę będzie pierwsza kilowatogodzina wpompowana w zbiorniczek ciepłej wody.